Witam was serdecznie w pierwszym odcinku serii Into the Dead, Our Darkest Days. Early Access o dziwo jeszcze to jest, a ja tą gierkę widziałem z miesiąc temu. Miesiąc temu już miałem ją, miesiąc czy dwa temu miałem już ją nagrać po raz pierwszy. Ale e, stwierdziłem, że... O kur... Że poczekam z tym. Tak, montaż na żywo. Eee, nie wiem, gdzie tą kamerkę w sumie jeszcze dać. Bo jakby nie patrzeć, pierwszy odcinek, który nagrywam z kamerką typowo, więc no. Się okaże jeszcze. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze słychać. Mam taką bynajmniej nadzieję. Więc nie przedłużając, no kamerka też przez to naświetlenie, bo ja mam typowo na wschód okna, więc mnie kuźwa naświetla jak e, cholera, ale lecimy. Jest to gierka pokroju. Mm,
People of Walton, this is your mayor, John Ward. Now, I want to take a moment to thank y'all for your patience, resolve in these most challenging times. It's that Southern spirit, it's that Texas grit that gives me full confidence that we'll not only get through this crisis, but come out stronger on the other side. I only wish I could be here to see it. Huh? However, folks, I regret to announce that today I'll be moving my office to a secure spot outside the, uh, the city limits. Now, no need to go assuming the worst. <laughs> All right. This move is strictly to facilitate better coordination with our boys in uniform, who are at this very moment putting together a surefire plan to retake our city and eradicate the... Huh? Let's can't wait. They're where? Just give me a minute. <clears throat> So, so just, uh, hold tight, secure your homes, and I assure you, the tide will turn.
Hello? Is anyone there?
God bless you all. God bless the great state of Texas.
I'm not sure if anyone out there is still listening to this trash. But if you are, know this. Nobody is coming to help you. <laughs> There's no plan. They...
Look, what they did, it's wrong. It's all wrong. We are trapped. And staying here isn't an option. You have to get out. Escape the city any way you can. Get out now.
Eee. Dobra, to kamerkę widzę, że będę musiał dać w inne miejsce. Dobra. Bo tutaj mamy opis, a nie chcę go zasłaniać. I tak, jest to zombie survival w stylu This War of Mine. Eee, bardzo do tego podobne, bynajmniej typ rozgrywki. Eee, mamy tu właśnie apokalipsę zombie. Jak, jakoś w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. No i co? No i na początku mam do wyboru postacie, które będziemy mieli na start. Mm, Tracy and Dwayne. Tracy went to the rodeo to protest the treatments of horses, not to fall for Wayne, a rich pony rider who somehow won her over. Despite uh, their different backgrounds, the pair connections was like lightning, and they quickly began planning a future together. On the night of the outbreak, Tracy's pregnancy test come back positive, and the couple now find themselves fuck facing both the dead and the ramification of starting a family in this hostile world. I sorry za mój angielski, ale ja nie będę ukrywał, czytać po angielsku za dobrze nie potrafię. Więc jeżeli jakieś słówko przekręcę, jak się powinno czytać, to jak coś, to możecie mnie poprawiać w komentarzach, nie będę miał wam za złe za to. No i tak, i każda postać e, ma perki. Powiedzmy, że najczęściej to są dwa pozytywne perki, jeden e, negatywny. Tracy ma wolę do życia, mm, ataki melee wręcz. Mm, obrażenia od ataku wręcz rosną wraz z mniejszą ilością zdrowia. Ma, e, jest zdeterminowana, chyba tak to się tłumaczy to słowo. E, No, że im niższe ma, mimo że będzie miała jakieś niskie statystyki, dajmy, nie wiem, niewyspanie, głód i takie inne rzeczy, nie będzie miała od tego straty morali i nie pije. A przypuszczam, że alkohol typowo podbija nasze morale najczęściej. Mm, Wayne, no to jest... Tego nie... Nie rozumiem za bardzo, jak to ma działać. Potrafi e, tworzyć mu, moonshine, crude moonshine. No, pędzić bimber. Eee... Aha, i musi wychodzić na ekspedycję, bo to powoduje u niego utratę morali. Mamy jeszcze Darea i Leo, Sebastian i Diane, Hector i Kyle, Daphne i Penny. No i mam tyle na razie postaci. No, tak jak mówię, to jest early access, więc może będzie więcej kiedyś tych postaci. Potrafi robić, yy, tworzyć bronię Sebastian. No, zadaje więcej obrażeń, kiedy używa broni palnej. Ale morale jego się odnawiają dłużej, yy, wolniej niż pozostałym. Rany, rozumiem, że to chodzi, że albo chodzi o odpoczynek, albo o rany, że wolniej się odnawiają niż innym. Co faza odzyskuje trochę e, morali. Jest beznadziejną, e, nie potrafi nic zrobić. Ja mam wrażenie, że tutaj są dwie negatywne. Tu on ma dwie faktycznie pozytywne, ale ona ma dwa negatywne. Albo to jest coś pozytywnego i nie wiem, o co chodzi. Mm. Ale ja bym sobie nimi zagrał w sumie.
I'm new. Fajnie, że dziesięć minut spędziliśmy w menu głównym. No to mamy barykady. Mm. Barykady są z kondycji. No, że w sensie z każdą nocą tam ataki, nie wiem czy z każdą, ale co którąś noc będą ataki się zwiększały tych, tej hordy zombie na nasze schronienie. Jeżeli zmienimy miejsce, no to znowu zaczynamy od straty tylko jednej tej jednego zdrowia mm, mm, barykady. I tak, co... Mm, żeby wejść po schodach. Weź ty. Mm. Weź to zrób. Eee. Z tego co wiem, te ulepszenia przenoszą się wraz z nami. Mm. To jest nasza miejscówka. No i mamy właśnie takie obszary, że działamy na jakichś obszarach często. I tu mamy miejscówkę, gdzie mamy nową lokację do odkrycia. Mm. No dobra, no. Wybierzemy się tam. Wytrych weźmiemy, tylko że my broni, broni nie mamy w ogóle. Ale żeby stworzyć broń, to nie mamy. No dobra. Weźmiemy to. Mm. W sumie tylko to. Bo jedzenie i tak możemy używać tylko... Nie, jedzenie możemy chyba zjeść nawet y, poza tym. Ale apteczki musi, możemy tylko używać w tym.
To wiecie co? Weź ty, przestań. I czy możesz coś tu zrobić? Nie. Bo nie zrobiłem. Mogłabyś zrobić wytrych, ale to nie ma sensu. Dzień, nie śpimy. Dobra. Kończymy dzień. No, dobrze powiedziałem, lata osiemdziesiąte. Ogólnie w tej grze trzeba pamiętać o jednym. Warto się skradać. Bo jeżeli będą w tle jakieś zombie, ee, to ogólnie jest taki problem, że nas jak us- usłyszą, to zaatakują. Tak jak tu widzicie. Nie pamiętam, jaki był tu poziom zagrożenia. No i mamy trzy nowe lokacje odkryte. Odkryte.
Dobra, mamy broń jakąś na następną ekspedycję. No i tyle. Mamy wyjście z jednej i z drugiej strony, więc jak weszliśmy, to tak samo możemy wejść, yy, wrócić do bazy. I zawsze trzeba pamiętać o tym właśnie, że ekspedycja kończy nam dzień. No dobra, to nie jest dosłownie tak jak mamy yy, This War of Mine, bo w dzień siedzimy głównie w kryjówce, a w nocy chodzimy na ekspedycję. Tutaj możemy iść w dzień i w nocy. Dobra. Tak myślę. Dobra. Mm. Wiesz co? Ty zostań. Ja się, czy byś zrobiła... Mhm. Co potrzebuję do tego? Nie wykorzystasz nic z tego, co tu potrzebne? Nie. Dobra. To weź to stwórz. Dobra. Nie mam wytryków, więc... No i tu mamy nowy shelter. No zagrożenie nie jest jakieś super duże. Więc... Broń sobie weźmiemy. Aha, apteczka może, ale to można zabić. Dobra. Im więcej miejsca w ekwipunku, tym lepiej. A to jest z drugiej strony zabarykadowane.
Aha, mam latarkę. Dobra, poczekam aż podejdzie on tu bliżej, żeby się go pozbyć. Fakt, że zrobiłem głupotę, że nie zamknąłem tych drzwi na dole. Bo jak narobię hałasu jakiegoś większego, a zombie na zewnątrz są jakieś, to się źle skończy. Ogólnie tak, każda broń ma swoją wytrzymałość i hałas. Mm, jaki e, tworzą, bo tu macie noise, noise. Więc wiadomo, o co chodzi. Jak się wróci do nas. Wiecie co, ja wolę zebrać wszystko, bo nie wiem, czy te rzeczy potem nam w dołku zostaną. Hmm, jeszcze połowa wytrzymałości broni. Dobra, do tego to nawet nie szkoda zostawić.
Ale gdzieś jest jeszcze jakiś zombie. Hmm. O, dobra, mam wyczyszczoną miejscówkę. Mm. No i właśnie, i najlepiej byłoby się przenieść następnego dopiero dnia. Żeby pozbierać wszystko na sto procent. Sam się aż wystraszyłem. A, wrócimy się do schronienia. Mm. Tak. Mm. Mm. Ty byś to zrobił. Dwa wytrychy. Mm. Ty na razie nie, jeszcze nie pójdziesz spać, dopiero pójdziesz na ekspedycję. Mm. Bo w nocy się przeniesiemy. Weźmiesz to na wszelki wypadek, żeby mieć. Go scavenge. Mm. To jest pytanie, czy ten zombie na wejściu co leżał tu. To jest zombie, który atakuje, czy nie, ale chyba nie. Chodzi mi o to, żeby pozbierać wszystko, żeby mieć to na potem.
Tu pamiętam, że tu został jeszcze ten kamyk. Mm, dobra. To jest przeszukane, przeszukane. Dobra. No. I się przenosimy. Sprawdzałem, czy tam nie ma żadnej informacji o tym, czy rzeczy tam z automatu są jakby, wiesz, zbierane do naszego mm, ekwipunku. Czy nie. No. Ale to byłoby na tyle e, w tym odcinku. Miał być dwudziestominutowy, wyszedł dwadzieścia siedem minut. Ale... Więc ogólnie pod kamerką widzicie informację o Instant Gaming, gdzie możecie nawet zgarnąć gierki za osiemdziesiąt procent taniej. Link macie w opisie. No i co? Ja wam serdecznie dziękuję za ten odcinek. Kolejny się pojawi jutro i w czwartek. A w przyszłym tygodniu od poniedziałku do piątku będziecie mieli film z F NAFa. Więc no. Trzymajcie się. Hej, hej!